Fuck! Oh god! Why? Czemu każda gra musi być taka głośna? Stop! Przestań, press any button. A! Gramy. Dzisiaj, dzisiaj granie. Dzisiaj granie. To jest, to jest motto na dziś. Nie wiem, nie wiem. Um, nowy save. To jest pierwszy raz, jak załączam grę. Pierwszy raz. Ha? Halo? Oh shit, on, on umie chodzić. O. Yo! To jest jeden, co czeka. Dude. Absolutely. Uh. Oh, fuck. Yeah, oh shit. Fuck. Szczur! Czemu on jest taki szczęśliwy, though? Dosłownie morduje, zabija, niszczy. I, i on jest jak... Ej! Fuck your way. Oh! Ten jeden. Pierwszy z Polski. Mam nadzieję, że nie ma. A, damn it. Za dużo jest gówna na... Dosłownie nie wiem. Jeden, jeden. To jest po prostu jak... Au! Dude. Krowa! Bruh. Hechul. O, mogę ich nazywać? O nie! <laughs> Jeep Wrangler. Great, świetnie. Idź ścinać drzewo. Dzięki. Czemu on jest taki chujowy? Jeep! Ścinaj to drzewo. Normalnie. Jakby... To jest tu. Tu jest big boy. Tu jest duży chłop. What the fuck? Bruh, miałeś ścinać drzewo. Okej, bye. Zobaczymy, kto zniszczy kogo. Eee, lewaki. Toczka, though! O, chłop się zmienił w larwę, though. <laughs> Who the fuck are you? Bruh, I'm back. Czemu się zielony z... Ew. <laughs> Jest kuźwa kaktus.
Kaktus.
Freaking the ocean generation speed. <laughs> Yeah. O, klasyczny kaktus.
Ej.
Kim? Ki who? Kim on jest? Mogę dawać polskie znaki? Mo- mogę! No. Fuck up, GeForce Experience, nie chcę słyszeć o twoim... Twoje imię? Żelbeton. To jest on, to jest on, dude. Skąd on tu się wziął, no? Skąd ty tu jesteś? Buduj świątynię. God damn it. Kiedy, kiedy będzie koniec? Muszę iść stworzyć świątynię, żeby robić rytuały... Rytuały tych jajec. Okej, super. Mogę iść, e, iść im powiedzieć, jak bardzo, jak bardzo świeży tak naprawdę jest. Okej, uh, basically dziewiętnaście dolarów Fortnite karta za dwa dolce. Follower will live an unnaturally long life, double what could usually be expected. <laughs> Yo. Bruh. Sześć. Kim ty jesteś? Miedziany drut? Poop, vomit and dead bodies. Aha. Ty dostajesz to. Ty musisz żyć wiecznie. Jeep Wrangler musi zostać ze mną do końca życia. Nie ma szans, że on nie przeżyje. Nie ma szans. Okej, co... Co ja zrobiłem? I dlatego Jeep Wrangler musi zostać. On, ter, on jest... To jest trooper. To jest żołnierz. On próbuje ściąć największe drzewo. Super. On świetnie. Miedziany drut, nie! Szpy... Szpy... Critter! Nie mam już gówna. Musicie wydawać z siebie więcej kupy. Musicie się mocno skupić.
Hej, musisz tak bardzo mocno się skupić.
Oho! Okej. Wybuchać. At the mark. Gdzie jest Mark? Uh, Markiplier. Uh, uh. Yo! God damn it. Nie mam. Nie mam. Dawaj to. Ah. <laughs> Co za łeb. Jo, mogę wziąć kamień! Mogę wziąć kamień! Kamień! Chuj mi ten kamień był. Przecież ja mam masę. Mamy kamień w domu. Kamień w domu. Mi się wydaje, że potem będzie boss fight. Walka z szefem. Szef... Walka szefa. <laughs> What the fuck? Did you shit yourself?
Um, nie.
Się posrałeś? Jak? O, okej. Okay. Śląsk. Nie ma. Twoje imię? Gniuk. Mówi się Gniuk. A, Gniuk dwa. Czemu w tle leci jak, jakaś B M W drift muzyka?
Jedzcie. Żelbeton? Co, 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 o czym ty myślisz? Build an outhouse so I can poop in peace. Nie wiem, Żelbeton. Ty nie będziesz miał tam dostępu. Holy shit, Jeep Wrangler cały... On cały czas napierdziela to jedno drzewo. Yes, true evil is withholding it from me. Musicie mi dawać... Mi dajcie pieniądze. Mi dajcie pieniądze. Bribe follower, yes! Yes! Extort ti- Oh my god. Bribe follower. Bribe... No nine eleven? Nie. Wow. A ja nawet gówno zrobiłem, nic nie zrobiłem. Fuck off. Give you everything they own. Give me everything you own. Daj mi wszystko, co posiadasz. Wszystko. Idźcie, no, nie chcę. Kaktus, idź spać. Czemu oni chorzy są? Znaczy się zaczynają być chorzy. Przecież tu nie ma nigdzie kupy. Tam jest kupa, to się skupy. Hi. Żelbeton, what do you need? This place... What do you mean? Jest jeden! Oh shit! Oh fuck! <laughs> O nie! O o! God, Jeep, what the fuck? Chłop mi da dosłownie dwieście drewna. Nieobliczalny, nie, nieobliczalny dosłownie. Stop looking at shit. Homeless! <laughs> Yeah. pięć, trzy, dwadzieścia, dwanaście, twenty-four? I don't know. trzy, cztery. To! pięć. See ya. Bye. Oh, god damn it. Mm, szóstka. Co- come on! Hey. Jesus! Okay. Czemu w niego? God damn it. Bye. Whoa. Big bang! <laughs> Yo, yes! Trzeba iść odblokować, um, odblokować the, um, the, uh, yes. Dzięki, dzięki za twój input, bardzo ważny, bardzo przydało mi się to, bardzo.
What do you mean? <laughs> Build decorations. I know. Shut up, Jeep Wrangler. Jesteś moim najsilniejszym wojownikiem. Będę ci dawał twoje najtrudniejsze zadania. Moje. Fuck. Yes! <laughs> Jesus! Hej, żelbeton. Masz. To jest twoje. Dekoracja. Shit, nie mam tyle. Ja mam taczek zbudować. O, e, what the fuck, czemu tu śmierdzi wszystko? Gdzie ja mam? Oh my god! What you need, buddy? Co ty potrzebujesz? Kim ty w ogóle jesteś? Ty jesteś bruch? Nie, ty jesteś opłaconym aktorem, okej. Give me your shit! Świetnie, teraz nie mam drzewa, żeby... Mm, mm, mm.